Sussy <gasps> Wussy <laughs> Że jeżeli wy... Sussy Wussy mnie goni. Musimy z Szerekiem szybko uciekać!
Juniorku, tylko uważaj, żeby ciebie nie złapał, bo nie będziesz mógł już nagrywać, lol.
No, siemanko, siemanko, z tej strony Domi and welcome back to Roblox! Dokładnie, moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Robloxa, tym razem tryb Sussy Wussy. Moi drodzy, uciekamy przed jakimś fioletowym stworkiem, który chce nas zjeść. Musimy zbierać banany, aby stąd uciec. Moi drodzy, jak sami widzicie, dzisiejszy odcinek jest mega ekscytujący, dlatego oglądajcie też koniecznie cały. Zostawcie koniecznie 1000 łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej Robloxa, a w komentarzu napisz koniecznie hashtag banan, a ja być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, bebe! Moi drodzy, jeszcze takie szybkie info. Jeżeli chcecie, aby wasz fanart pojawił się na odcinku, tak jak właśnie te teraz, które się pojawiają, wyślijcie koniecznie wasz fanart na fanart.juniorski@gmail.com. Moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się już właśnie na tym dziedzińcu szkolnym, gdzie biega Sussy Wussy. I on cały czas mówi Sussy Wussy wants a snack, czyli Sussy Wussy chce jakiegoś smakołyczka i tym smakołyczkiem najprawdopodobniej jesteśmy my. Moi drodzy, kto wbił na dzisiejszy odcinek? Bimet, Fęciaks, Juniorski, siemanko, Kacperek, siemanko, Subscribe Maxim, YouTube, Whiteys. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie, że wbiliście dzisiaj do mnie na odcinek. Jeżeli i ty byś chciał wbić, wbijaj koniecznie na Discorda, masz link oczywiście w opisie, a wtedy być może jak wyślę linka, no to ci się uda do mnie wbić. Dobra, moi drodzy, sami widzieliście, że tutaj prawie mnie Sussy Wussy złapał, Fęciaks przed nim ucieka. Co my tutaj... <laughs> To jest bez sensu. Chyba Fęciaks umarł. Fęciaks umarł. Patrzcie, on teraz się skupił na Kacperku i wydaje mi się, że Sussy Wussy za chwileczkę zacznie mnie gonić. Nie, jednak sobie poszedł. On chyba mnie jednak nie widzi. Dobra, biegnie za mną. <laughs> Jaki jumpscare! Ej, bo tutaj Peach nie ma, tutaj Peach ostatnio była, ja widzę właśnie, że tutaj tej Peach nie ma. Moi drodzy, patrzcie w ogóle, co się teraz tutaj dzieje. My musimy zbierać te bananki. Ja nie wiem w ogóle, jak przed tym Sussy Wussy uciekać, ale ja chyba automatycznie zaczynam szybciej biec. Dobra, moi drodzy, ile już mamy bananów? Dwa. Mamy trzeci banan. Następnie, <laughs> moi drodzy, muszę wziąć tutaj kolejny czwarty. Generalnie jest to podróba Poppy Playtime połączona z Garten of Banban, ponieważ graliśmy sobie już tą gierkę. Wiecie, kiedy sobie w tą gierkę graliśmy? Niedawno sobie graliśmy na drugim kanale, Juniorski 2.0, na który was bardzo serdecznie zapraszam i właśnie tam sobie graliśmy tą podróbę. Dobra, mamy wszystkie banany i wydaje mi się, że musimy teraz wejść do tej szkoły, aby ogarnąć tryb drugi, albo raczej rozdział drugi, ponieważ ta gra ma dwa rozdziały. Czy ja mogę wejść tutaj czas na zajęcia? Dokładnie, dobra. Co teraz się dzieje? Would you like to buy... Thanks, bro. A, czyli że musimy mu dać 10 bobuksów za to, że przeszliśmy i zebraliśmy wszystkie banany. Gdzie ja teraz w ogóle jestem? Polymars. Co to tutaj oznacza? A, tutaj muszę wejść i, moi drodzy, jesteśmy w szkole! Music room. Mamy tutaj music room, czyli klasę muzyczną. Co tu jest napisane? Monkus Luncus. Czy Sussy Wussy tutaj też cały czas znowu... O nie, on tam idzie. <laughs> Tam idzie.
Sussy Wussy is hungry. A czyli on jest głodny. No, no prawda, on cały czas mówi, że Sussy Wussy wants a snack i tutaj cały czas chce nas złapać, ponieważ on jest mega głodny. Dobra, moi drodzy, bo my potrzebujemy czerwony kluczyk. Tutaj jest w ogóle niebieski kluczyk potrzebny. Art room. Następnie, moi drodzy, mamy żółty kluczyk. Classroom. Okej. O, i tutaj mój collect all 8 bananas, czyli musimy zebrać wszystkie 8 bananów, aby stąd uciec. I najprawdopodobniej te wszystkie banany znajdują się w klasie. Dobra, storage tutaj w ogóle jest. Czekajcie, biegniemy sobie tędy. Library, tutaj mamy jakąś księgarnię, bądź też bibliotekę, ale tu jest kantyna. Może w kantynie znajdziemy już jakiś banan. Kto tu jest? Kto tutaj stoi? I need storage key. Czy on nam będzie chciał uciąć rękę? Give me marchewkę. Daj mi marchewkę. A, czyli musimy teraz zebrać marchewkę, aby on nam dał jakiś klucz. No bo jak on pracuje w kantynie, no to pewnie musi jakiś tutaj obiad uszykować dla tych dzieci, ewentualnie dla Sussy Wussy, który jest mega głodny. Dobra, czekajcie, tutaj, o tutaj potrzebujemy tutaj młotka. Tu jest w ogóle office na różowo. Klucz jest biurowy tutaj potrzebny. O, ten ma niebieski kluczyk, ale ja bym chciał zdobyć samemu jakoś te kluczyki w Whiteys. Uciekaj tam! Garden, tutaj w ogóle mamy jakiś garden. Ja nie wiem w ogóle, skąd wy tutaj zbieracie te kluczyki, ale tutaj też przerwa? Potrzebujesz młotka. Sussy <gasps> Sussy Wussy biegnie. <laughs> Sussy Wussy skupił się na Whiteys! O nie! Dobra, czekaj, bo Maxim tutaj wchodzi, okej, do Music Room, ale czy tutaj da się wejść? No czekajcie, bo on użył teraz niby tego klucza. Ja tam nie potrafię wejść, widzicie? Bo on jest... O, siemanko, Aka Grey My Beloved, siema, siema. O, jest i też Julix, siemanko, siema, siema. Słuchajcie, bo generalnie ja muszę znaleźć teraz ten kluczyk, ponieważ ta gra działa na zasadzie takiej, że jeżeli wy... <laughs> On cały czas ją goni! Jakie to jest mega śmieszne! Dobra, czekajcie, bo my musimy znaleźć teraz jakiś kluczyk, jak sami... O, o! O, o! On teraz się na mnie skupił. Tu! <laughs> To jest bez sensu. Dobra, widzę, że musimy iść na salę gimnastyczną, ponieważ na sali gimnastycznej najprawdopodobniej znajdziemy też jeszcze jakieś klucze. Dobra, ja wchodzę tutaj i co my tutaj? Mamy pierwszy banan, dobra, wskazówka 1.8. Pierwszy klucz znajduje się w stołówce. No to ja wiem, ale potrzebujemy marchewkę. Skąd tą marchewkę wziąć? To ja nie mam zielonego pojęcia. O, Kacperek skąd wziął? Skąd ty wziąłeś marchewkę? Stąd, z garden. Na bank tutaj będzie, bo widzicie, tam też ktoś jest, jakiś dziwny typek z jednym okiem i on podlewa tam sałaty. I najprawdopodobniej on nam da marchewkę. Tylko skąd zdobyć teraz żółty kluczyk? A tutaj możemy aha, możemy tutaj wskoczyć! A ja nie wiedziałem, że tu jest klucz. Ej, zamknęliście... Ej, co się teraz stało? Czy może ktoś otworzyć lodówkę? No nie! Czekajcie, muszę się chyba zrestartować. Dobra, czekaj, otwieramy jeszcze raz. Cyk, proszę bardzo. Ja chcę wziąć ten klucz. Mamy kluczyk, masz klucz do ogrodu, okej. I w ogrodzie znajdziemy marchewkę, tylko ona też coś najprawdopodobniej od nas będzie potrzebowała. Dobra, patrzcie, idziemy teraz do ogrodu, a ona ma niebieski kluczyk, okej, czyli tutaj zdobędziemy niebieski kluczyk. Czekajcie, czy da się otworzyć te drzwi? Dobra, otworzyliśmy te drzwi teraz i co my tutaj mamy? Tu mamy jakieś palenisko, tutaj w ogóle pełno sałaty i tak dalej. Potrzebuję Klucza do sztuki. Thanks? A, okej, czyli on nam dał kluczyk niebieski. Okej, w ogóle jak ten typ wygląda, spójrzcie to. Ma takie czarne usta, jedno oko, a Sussy Wussy chce tutaj wejść, ale nie potrafi tutaj wejść. No dobrze, moi drodzy, czekajcie, bo tutaj mamy jakieś sałaty i ja mam nadzieję, że tutaj znajdziemy za chwileczkę jakąś marchewkę, ale niestety nie. Idziemy teraz, moi drodzy, do Art Room, czyli Art Room z niebieskim kluczem był, chyba uważamy na Sussy Wussy, który się skupił na Kacperku. Idziemy teraz tutaj, o, tu jest Art Room, spójrzcie teraz na to, dobra, otwieramy teraz tutaj drzwi, wchodzimy do środka i co my tutaj mamy? Tu jest marchewka! Okej, carrot zdobyta. Mamy, moi drodzy, marchewkę. Bardzo ładnie tu jest wszystko pomalowane. No muszę wam powiedzieć, o, tutaj też jest nawet Sussy Wussy namalowane, więc możliwe, że to jest po prostu kolejna postać, która została namalowana przez jakieś dziecko i ta postać po prostu ożyła i nas teraz próbuje zjeść. A ja oczywiście zapomniałem o moim Shreku, no nie. Dlaczego? Shrek przecież chce z nami sobie nagrywać fajnie, pięknie. Dobra, co my tutaj mamy tu w ogóle? <laughs> Czy to są obrazki z Disney? Dobra, moi drodzy, mamy marchewkę. Możemy wejść teraz do kantyny. Jak sami widzicie, mamy już jeden banan zebrany. Muszę wam powiedzieć, że ta gierka może być dosyć prosta, tylko musimy poznajdywać te wszystkie przedmioty. Dobra, masz tutaj kluczyk, no albo raczej marchewkę i ja dostałem od ciebie kluczyk do przechowywania. Czyli teraz musimy znaleźć drzwi z zieloną kłódką, a gdzieś tutaj Sussy Wussy biega, kogoś tam zabił. Dobra, tutaj mamy storage room, więc możemy to na spokojnie otworzyć. Dobra, i co my tutaj mamy? Tu jest kolejny banan. Okej, mamy już dwa banany z 8. Następnie tutaj najprawdopodobniej gdzieś będzie jakiś kluczyk, ale możliwe, że gdzieś tutaj musimy... O, tutaj coś pociągnij. Okej, coś otworzyliśmy. Czekajcie, coś się teraz tutaj otworzyło. To nam pokazuje, że to idzie gdzieś tu. I to gdzieś tam, możliwe, że znowu na salę gimnastyczną musimy wejść? Ja muszę wejść na salę gimnastyczną i zobaczymy, gdzie ten prąd idzie. O, tutaj się coś otworzyło. Jest! Dobra, mamy Music Key. Więc teraz, moi drodzy, musimy iść na muzykę. O, tu jest, dobra, tu jest Music Room. Dawaj, Aka Grey My Beloved, dawaj, bo ty masz ten sam kluczyk co ja. Dobra, jak się tutaj... Ej, to nie działa. Dobra, odblokowałem, <laughs> myślałem, że się znowu coś zbugowało. Co my tutaj mamy? Mamy gitarę. Ja tutaj też mam fajną gitarę, proszę bardzo. Tutaj mamy jedną gitarkę. Dling, dling, dling. Prawie mi wyleciała, nie? Chciałem wam pokazać, jakie mam fajne gitary, a i mi prawie jedna wyleciała. Moi drodzy, mamy też drugą gitarkę. I możemy sobie tutaj fajnie, pięknie na niej zagrać. Rozstrojona jest, więc nie będę grał. I co my tutaj dalej mamy? Tu mamy jakieś pianino, możemy na nim zagrać? Keyboard, to jest keyboard z Rolanda. Dobra, tutaj coś takiego. Sussy Wussy, a tu jest ten młotek. Czekaj, bo my tutaj... O, tu jest kolejny banan, prawie go nie zauważyłem. I mamy jeszcze jeden kluczyk? Office key. Dobra, moi drodzy, mamy dosyć dużo przedmiotów i wydaje mi się, że my możemy użyć tego młotka teraz tu. Tu coś, jakaś przerwa. A, i możemy sobie tędy tak jakby uciekać. No dobra, ja pamiętam, że gdzieś jeszcze jedno wejście, takie, bardzo podobne, było właśnie tu. I tutaj znowu musimy użyć tego młotka. Cyk, proszę bardzo. A A gdzie ja teraz... Ej, gdzie ja teraz jestem? Ja nie mam żadnego pojęcia, gdzie ja jestem, ale weszliśmy na tyły szkoły. To są jakieś backroomsy. Tutaj w ogóle widzę, że jest jakiś labirynt. Mam nadzieję, że tutaj za chwileczkę mi nie wyskoczy jakiś potwór. Co to jest za labirynt? O, jest, mamy kluczyk, library key i nie wiem przypadkiem, czy my tutaj znajdziemy jeszcze jeden banan. Najprawdopodobniej. O, jest, widzicie? Ja wiedziałem, że my tutaj znajdziemy banana. Dobra, tutaj przejść sobie nie możemy. Ja chodzę po prostu po labiryncie przeważnie tak, że trzymam się cały czas prawej strony. Trzymaj się albo prawej strony cały czas, albo lewej. I takim sposobem udało nam się, moi drodzy, stąd wyjść. Dobra, mamy dalej młotek, mamy klawisz pakietu Office i mamy klawisz biblioteki, cokolwiek to znaczy. Ale ja sobie wybiorę teraz ten kluczyk. O, i wchodzimy do Office. Kto tutaj znowu? Czy to jest dyrektor? No zobaczcie w ogóle, jak on wygląda. Wszyscy wyglądają tak sussy wussy, no. Czekajcie, tutaj jest w ogóle potwór z drugiej części, z rozdziału drugiego, więc tutaj w rozdziale drugim powinien chodzić drugi potwór, ale niestety tego potwora tutaj nie ma. Siemanko, I need classroom key. I need czarnej książki, czyli on potrzebuje czarnej książki. Więc my, moi drodzy, teraz tutaj weźmiemy sobie banan, który miał tutaj ukryty. I my, moi drodzy, teraz idziemy do biblioteki. A biblioteka jest tu. Mamy czarną księgę i teraz, moi drodzy, musimy wrócić z powrotem do tego dyrektora, ponieważ on potrzebuje od nas czarnej książki. Proszę bardzo. Thanks. Co my teraz tutaj mamy? Klawisz klasy. A klasa była tu. Okej, odblokuj. Dobra, wchodź tutaj szybko. Po pierwsze potrzebujemy banana, który jest tu. Dlaczego tutaj są literki z Alphabet Lore? I to wszystkie literki. Zobaczcie, od A do Y do Z. Wszystkie tutaj są. Nawet F jest rozgniewany. Ale wiecie, o co chodzi? Że ja nie mam jeszcze jednego banana. Jak gdzieś pominę jeden banan. Tu jest banan. No proszę bardzo. Mamy banan. Możesz teraz uciec. Proszę bardzo, moi drodzy, uciekamy przed Sussy Wussy. Exit. Ukończone. Proszę bardzo, wychodzimy! Skończyłeś rozdział drugi. Monkus Lunkus wkrótce jak w grze. Jak w grze dla Monkus Luxus rozdział trzeci. O co w tym chodzi? Komentarze dnia! Komentujcie koniecznie moje filmy, a być może pojawisz się na odcinku. Lista wspierających, dziękuję, jesteście po prostu mega, pozdrawiam, a my się wszyscy widzimy w następnym odcinku. Na razie, dzięki, cześć! Uuu.